Cześć wszystkim, Leszek z tej strony. Dziś zagramy w grę Dim Sum Price. A właśnie tutaj tylko zwiększę z-, z-, zakład. A powiedzmy, zaczniemy od czterech złotych. Dobra, lecimy. Jakiś kupon. Jeszcze totalnie nie <laughs> wiem dokładnie, co, co tej grze można wygrać, ale tu piszą, że mnożnik jest dobry. A kupon. Prawdopodobnie coś, coś fajnego. Dobra. Tak. No, mniej złotego wygrałem. No, zaczynamy. Kupon. Ciekawe, co to jest za kupon? I ile trzeba z-, zebrać tych kuponów? Dobra, muszę zwiększyć stawkę. sześć dwadzieścia pięć. A mnie tak wydaje się, że kiedy osiem złotych mam, to, <laughs> to klasyczne dla, dla Leszka. No, kręcimy na, na, na sześć dwadzieścia pięć na razie. Dobra. Lecimy. Kupon. Ciekawe, co to jest za kupon? Co będzie, jeżeli trzy kupony będzie? No, na razie lecimy. Kupon. No, już, już ciekawie, ciekawe, co za kupon. No. Czajnik jakiś. O. No co, herbaty mi zrobisz? <laughs> Nie, coś nie, nie, nie udało się. Tak, dwa kupony. Dobra. Ciekawy jestem. No, co za kupon? A, znowu ja za szybki jestem. Wygrane dwa, dwa, dwanaście pięćdziesiąt było. Dobra, czajnik. Kupon. Czajnik i kupon. No. Na razie nic. Tak. Co to jest? O, siedem pięćdziesiąt wygrana, proszę Państwa. A, jeszcze więcej. A nie, siedem pięćdziesiąt. Zgadza się. Kupon. Dwa kupony, tak. Co to jest? siedem pięćdziesiąt. Dobra. Tak, taka relaksująca muzyczka tutaj w tym slocie. Dobra.
Więc tu muszę zwiększyć stawkę, siedem pięćdziesiąt, powiedzmy dziewięć złotych, a co nie? Mogę sobie pozwolić na to. Kupon. Dobra. Czajnik, dwa czajniki, kupon, dwa czajniki. Dobra. A, czyli to jak, jakby darmowe spiny w tych czajnikach, nie? A, no tak, właśnie. Dobra. Już zaczynam rozumieć, o co chodzi z tą grą. Tylko ciekawy jestem, co za kupon. No. Mi podoba się w tej ta, ta muzyczka relaksująca w tej grze. Dobra. Czuję, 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 że wygrana bliska jest. Dobra. Na razie nic. Okej. Kupon. No. Na razie to, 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 to dwa kupony było. A, już widzę, tu napisane, że jak trzy kupony będzie, to będą włączone spiny darmowe. Okej. Ciekawe, ile tych spinów będzie. Czajnik. Aha. A, czajnik to jakby respin. Dobra. O, jeszcze jeden czajnik. pięć czterdzieści. Kupon. No na razie nic. Szkoda. Ale zdarzy się. Dobra. Lecimy. Okej. Dobra, kupon, kupon. Dawaj, trzeci kupon chcę. Jest! No, zobaczmy, co to jest. Aha. Pięć darmowych obrotów. Czyli zrobiłem jedną stawkę. I teraz mam pięć darmowych obrotów. Ile tu jest tych czajników? Kurczę. dwanaście sześćdziesiąt. Tak, ponowny obrót. Jejku, ale tu coś mocnego mi się wydaje. A, od tych czajników mam powtórzenie obrotów. Ojejku, ale to, to trudne jest, ale już <laughs> pięćdziesiąt pięć złotych wygrałem. Słuchajcie. No, twoje wygrane osiemdziesiąt dwa w sumie. Ciekawie, ile tych spinów, ale te kupony. E, trzy kupony zebrałem, to, to fajnie było. Tak, jeszcze jeden czajnik. A czajnik robi ten powtórny obrót. Kurczę, sto czterdzieści pięć w sumie już. No niezłe, niezłe, niezłe. Ile?
Twoja wygrana? Ile? Dobra, mi to się podoba naprawdę. sto sześćdziesiąt złotych, proszę Państwa, wygrałem. A możecie też spróbować wygrać, e, ponieważ na stronie mają takie e, spiny darmowe dla nowych graczy. No, także po- polecam. E, można sobie zagrać, spróbować, relaksując. No, czemu nie? Bo to jest za darmo. Przecież warto spróbować. Dobra, prawdopodobnie, prawdopodobnie, że już muszę kończyć dziś. No, czterdzieści pięć na koniec. Zobaczymy, co będzie w kolejnych grach. Także będę próbować nagrać kolejne filmiki. Cześć wszystkim. Pa!